Drugą wicemiss Polonia Ziemi Radomskiej dwa tysiące trzynaście zostaje panna z numerem jeden, Martyna Szwed.
Druga wicemiss Polonia Ziemi Radomskiej dwa tysiące trzynaście Martyna Szwed. Duże brawa, proszę Państwa.
Proszę Państwa, pierwszą wicemiss Polonia Ziemi Radomskiej dwa tysiące trzynaście zostaje panna z numerem dziesięć, Katarzyna Idzikowska.
Pierwsza wicemiss Polonia Ziemi Radomskiej dwa tysiące trzynaście Katarzyna Idzikowska, duże brawa.
Proszę Państwa, najważniejsza informacja wieczoru. Miss Polonia Ziemi Radomskiej dwa tysiące trzynaście zostaje panna z numerem jedenaście, Ilona Iwańska.
Ilona Iwańska, Miss Polonia Ziemi Radomskiej dwa tysiące trzynaście. Do niedawna kandydatka z numerem jedenastym, a teraz Miss Polonia Ziemi Radomskiej dwa tysiące trzynaście Ilona Iwańska. Panie dyrektorze, dziękuję serdecznie. Brawa dla przewodniczącego jury i dla jurorów również wszystkich. Proszę Państwa, nadchodzi nowa era. Nowa panująca miłościwie Miss Polonia Ziemi Radomskiej dwa tysiące trzynaście Ilona Iwańska. A tuż obok niej pierwsza wicemiss Polonia Ziemi Radomskiej dwa tysiące trzynaście Katarzyna Idzikowska oraz druga wicemiss Polonia Ziemi Radomskiej dwa tysiące trzynaście Martyna Szwed. Róbcie zdjęcia.